Zobacz, jaki nasz Gdańsk jest piękny i spokojny. Dlaczego u naszych kuzynów było tak pusto?
To z powodu koronawirusa. Ludzie zostali w domach, żeby wirus nie mógł się rozprzestrzeniać.
Teraz znów wychodzą na spacery.
Wcześniej było im trudno. Dzieci musiały unikać placów zabaw i spotkań z przyjaciółmi, ale dzielnie stosowały się do nakazów.
I świetnie sobie radziły. Pozwalały rodzicom pracować przez większość czasu.
To był czas superbohaterów.
To oni, personel medyczny. Jesteśmy z nich dumni.
Dzieci też walczyły z wirusem. Przestrzegały zasad higieny, myły ręce po każdym spacerze i na pewno dalej będą tak robić.
Musiały uczyć się w domu. To wymagało od nich ogromnej dyscypliny. Brawo! Nim się obejrzały, nadszedł koniec roku.
To także dzięki dzieciom wracamy do zwykłego życia.
Pamiętając o tym, czego nauczyliśmy się w czasie pandemii, o ostrożności i higienie, nawet w czasie wakacji.